Good length of the tail, very nice and bushy and very nice oval shape of the eyes.
I teraz warto popatrzeć, będzie wybór najpiękniejszego w grupie kolorystycznej. Objął nad wystawą prezydent miasta Koszalina, pan Piotr Jedliński.
To ten numer był, tak? 50.
Gdzieś tam około roku 1860.
Pani Jasiu, proszę powiedzieć, jest to pierwsza wystawa, Międzynarodowa Wystawa Kotów Rasowych w Koszalinie.
Wtedy to
Tak.
Skąd to miasto?
na Wyspach Brytyjskich zainteresowano się tymi kotami.
Skąd nasze miasto na tej waszej mapie wystaw się znalazło?
No, nie ukrywam, że to było wielkie moje marzenie. Bardzo chciałam mieszkańcom Koszalina oraz okolic pokazać te piękne koty, które tak naprawdę na co dzień oglądamy tylko w albumach fotograficznych, tak?
W 1934 roku rasa została rozpropagowana w Stanach Zjednoczonych.
Natomiast tutaj możemy je na żywo zobaczyć, możemy porozmawiać z hodowcami, zobaczyć, jak te koty pielęgnować.
W chwili obecnej wyróżnia się dwa typy kota abisyńskiego: typ
Ilu wystawców przyjechało dzisiaj do Koszalina?
Mogę panu powiedzieć, ile kotów
angielski
Ile kotów?
mamy na tą chwilę?
i typ amerykański.
150 kotów.
I są to koty najczęściej jakie? Jakie rodzaje są tych kotów?
No tutaj mamy przekrój bardzo duży, bardzo duży.
Koty abisyńskie występują w kilku umaszczeniach. Ten akurat jest w kolorze niebieskim.
Przepraszam bardzo, koteczka jest zestresowana, więc jest to problem dość duży. Mamy w tej chwili u siebie koty bengalskie, mamy koty rosyjskie, koty brytyjskie.
Jak widać, koty szczupłe o orientalnej, takiej delikatnej budowie ciała.
Właśnie to jest jedna, to jest kotka brytyjska, młodziutka, podlegała dzisiaj swojej pierwszej ocenie.
Wydaje się, że są
Przepraszamy, nagrywamy.
Mamy również dewony, mamy również bardzo rzadkie koty burmile.
przystosowane do ciepłych klimatów afrykańskich.
Także naprawdę no, <laughs> mamy co oglądać.
Miłośnicy kotów abisyńskich twierdzą, że koty te znajdują się na
A jaka jest idea tych wystaw? Bo jest jakiś konkurs, są nagrody dla wystawców.
Oczywiście będziemy koty oceniać, porównywać między tymi najpiękniejszymi po południu.
freskach wykonanych w starożytnym Egipcie i że rasa ta jest bardzo, bardzo stara i wywodzi się z czasów faraońskich.
Będą dostawały swoje pierwsze oceny. Jaka idea? No przede wszystkim chcielibyśmy propagować jednak koty rasowe, tak, z hodowli, licencjonowane, które pracują wiele lat na to, żeby te koty były jak najpiękniejsze.
Ale to chyba tak nie do końca jest prawda. Prawdą jest, że wyhodowano tę piękną rasę na Wyspach Brytyjskich i popularność uzyskała również rasa ta w Stanach Zjednoczonych, gdzie
Ile osób przyszło na wystawę? Czy frekwencja dopisuje?
Myślę, że tak, niemniej jednak nie jestem w stanie powiedzieć w tej chwili, ile osób już odwiedziło.
ukierunkowano na troszeczkę inny typ niż na Wyspach Brytyjskich.
Mamy dopiero w południe, także liczymy na to, że jeszcze sporo osób przyjdzie zobaczyć.
A wystawcy pojawili się tylko z Polski, czy z całego świata?
Mamy z Danii, mamy z Niemiec.
A jurorów?
Jurorów mamy z Polski, mamy z Białorusi, mamy z Norwegii.
Z jakich krajów?
Stanowisko numer 3, skrętny z grupy kolorystycznej siódmej.
Pod jakim kątem oceniają oni te koty? Jak porównują? Jakie kryteria są?
Każdy kot, czy każda rasa kota ma swój standard zapisany, tak?
Stanowisko numer 4, również sfinksy.
W związku z tym sędziowie muszą sprawdzić, czy dany kot najbardziej zbliżony jest do tego standardu.
I stanowisko numer 5, lewy. Na stanowisku numer 1 porównywane są trzy kotki. Kotka norweska leśna,
Bit more time to develop the boning.
Sędzina z Rosji wybierze najpiękniejszego Maine Coona w grupie kolorystycznej trzeciej.
And we have one ragdoll. Wonderful in the boning.
Ciekawe, do kogo się uśmiechnie szczęście, czy do kocura, czy do koteczki.
Also in the circle for the moment. That's so nice. The expression of the eyes is outstanding. My candidate for nomination.
Sędzina już wybrała swojego faworyta.